Cieszę się, że korzystasz z naszego kanału o nieruchomościach, ale możesz korzystać z niego jeszcze lepiej i to w zamian za coś. To znaczy, my coś robimy i poświęcamy swój czas, ale jak nam udzielisz wsparcia, to dostaniesz dostęp do treści, których nie zna nikt inny. Nie bój się, to nie znaczy, że naszym widzom, naszym fanom coś teraz zabierzemy. Nie! My po prostu dajemy wspierającym więcej. A co to jest to więcej? To więcej to na przykład rabaty na nasze szkolenia, dostęp do filmów niepublikowanych na naszej stronie, do różnych scen making of, do filmów surowych przed montażem albo do filmów z różnymi wpadkami, śmiesznymi sytuacjami itp. Poznamy się po prostu lepiej. Ponadto dostaniesz jeszcze odznakę sponsora, możliwość oglądania filmów wcześniej niż inni, szybsze odpowiedzi na komentarze, czaty dostępne tylko dla wspierających i udział w ankietach, dzięki którym będziesz kształtować nasz program. Jednym słowem, zapraszamy Cię do zostania wspierającym, bo jeżeli udzielisz nam wsparcia, to Ty dasz nam coś, ale my damy Tobie jeszcze więcej. I dlatego, jeżeli już chcesz dostawać więcej, to kliknij link Wspieram na naszym kanale i wybierz jeden z kilku programów. Więcej informacji w opisie pod filmem. Zapraszam. Hej!